Cześć, witam Was. Dzisiaj chcę Wam pokazać taki mały sposób, jak prosto odzyskać trochę gwiezdnych monet. Gwiezdne monety są niestety taką walutą, którą nie da się kupić normalnie na handlu, a musimy je zdobyć przez robienie przygód, przez co zamiast punktu doświadczenia otrzymujemy gwiezdne monety, a za nie możemy u kupca kupić różne przedmioty, przygody lub na przykład premium. Przedmioty epickie. Właśnie w tej zakładce możemy kupić za gwiezdne monety różne rzeczy. Jeżeli nam braknie tutaj na coś, to być może zajdzie potrzeba, żeby bardzo szybko zdobyć trochę tych gwiezdnych monet, bo nam akurat potrzeba troszkę, żeby kupić, no nie wiem, na przykład jakąś przygodę. Akurat teraz mam taką potrzebę, żeby kupić przygodę <clears throat> Bohaterski Mały Krawiec. Jakoś nie znalazła się na handlu. Bardzo bym ją chciał kupić teraz, no żeby ją po prostu rozpocząć i zacząć grać, ale nie ma jej. Patrzę sobie w moich zasobach, ile mam gwiezdnych monet. No mam 1409, dosłownie kilka mi brakuje. Nie mogę ich ani pożyczyć od kogoś znajomego, nie mogę ich ani kupić na handlu. Musiałbym zrobić jakąś przygodę, za to dostałbym na pewno tyle, że wystarczyłoby na pokrycie, ale no nie mam. Chcę je szybko zdobyć. Jak to zrobić szybko? Co prawda będzie to pomysł ze stratą, no ale właśnie w takich przypadkach, a być może jeszcze w jakichś innych, warto z tego pomysłu skorzystać. Otwieramy przygodę Banici. Oczywiście warunkiem jest, że musimy mieć coś, co kupiliśmy za te gwiezdne monety. Tu akurat to są strzałki. One kosztują 120 gwiezdnych monet. I właśnie część z tych strzałek spróbuję odzyskać. Przygoda Banici otwarta. Wchodzę w nią. Chwilę to zawsze trwa. Czasem krócej, czasem dłużej. Dobra. I teraz tutaj mamy taki obóz u góry. Ciekawy obóz, tam jest przywódca bandytów. Przywódca bandytów to tylko jest jeden jakiś żelazozębny i śmierdziel. <laughs> Dwóch. Także na tyle mała ilość tych ludków tam jest w tym obozie, że właśnie wystarczy grad jeden raz, ażeby w zasadzie ustrzelić cały ten teren. Wszystko. Teraz wchodzimy do przygody. Anuluj przygodę. OK.
Ponieważ ja mam premium teraz załączone, to ja dostanę oczywiście 50% więcej tych gwiezdnych monet, ale czasami nawet ta podstawowa ilość będzie ważna. I już tu chyba w podsumowaniu przygody powinny być dla nas przygoda. O, 50 plus 25 zwrot. Tyle już w zupełności mi wystarczy. No one oczywiście trafiają do gwiazdy, z gwiazdy trzeba. Tak to jest? Nie, chyba od razu wskakują do mojej puli. A nie, jednak do gwiazdy. Nigdy tego nie pamiętam. Gdzieś tu trzeba jeszcze znaleźć. No, gdzież one są? O, mamy 50 i 25. No teraz już to jest u mnie w magazynie. Przeszło 1500 i mogę kupić to, co właśnie zamierzałem. Przedmiot epickie. Kupuję przygodę. Bohaterski mały krawiec. Oczywiście jest to nieopłacalne, bo wystarczyłoby zaliczyć jakąś nawet drobną przygodę i już by mi to zaliczyło, ale to, co widzieliście, to trwało no, sekundy, a osiągnąłem swój cel. Także może Wam się to kiedyś przydać. Cześć, pozdrawiam, Pluskitek. Hej.